Zatrzęś mną, niezapomniana, zatrzęś mną, niech wiem, że żyję, zatrzęś mną. Zatrzęś mną, taką mam chętkę, zatrzęś mną na galaretkę. Gelwe!
Trzęsą wszystkim. Galaretki owocowe. Tylko od Gelwe.
Kiedy wszędzie oprocentowania maleją, na trzymiesięcznej lokacie Millennium Super Wzrost oprocentowanie rośnie z miesiąca na miesiąc nawet do 6%. A jeśli przedłużysz lokatę na następny okres, to oprocentowanie w szóstym miesiącu może być nawet o 1% wyższe od standardowego. Trzymiesięczna lokata Millennium Super Wzrost. Twoje pieniądze rosną.
Uśmiechnięci waniliowo, zachwyceni owocowo, w aksamicie zanurzymy się. Przepyszny dzień, przepyszna rewolucja.
Danio. Przepyszny dzień co dzień.
W nowym szamponie Timotei do włosów normalnych świeżość niebieskiej mięty splata się z mocą eukaliptusa, sprawiając, że przyjemny chłód orzeźwia Twoje włosy, a naturalne ekstrakty nadają im miękkość i blask. Timotei. Zmień klimat na głowie.
Dlaczego żadna pasta nie chroni zębów i dziąseł lepiej niż Colgate Total? Colgate Total zapewnia pełną ochronę zębów i dziąseł przez cały czas. Nawet wtedy, kiedy nie szczotkujesz. Unikalna, opatentowana formuła Colgate Total tworzy powłokę, która zapewnia tak pełną ochronę przed próchnicą, kamieniem, osadem i chorobami dziąseł. Colgate Total. Żadna pasta nie chroni zębów i dziąseł lepiej.
Na Kasię i Tomka zaprasza producent preparatu Pharmaton.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Sponsorem programu jest Ustronianka, producent naturalnej wody mineralnej Ustronianka.
Utyła, bo ona ma tendencję w ogóle do takiego efektu jojo, mówię ci.
Na serial zaprasza Nescafe.
Dobrze, będę.